Wołyń bez mitów trzy. Świadkowie, działacze, historycy, publicyści. Trzecia część kultowej książki odkłamującej historię i przywracającej pamięć ofiarom. Dostępna na capital book kropka p l.
O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski. Witam szanownych Państwa bardzo serdecznie i jak zwykle w czwartek zapraszam na kolejny odcinek mojego nowego cyklu Terror Głupoty. Dzisiaj okraszam moje wystąpienie dwoma książkami. Jedna najgłośniejsza dotyczy najgłośniejszych ostatnio zdarzeń, czyli nieautoryzowana biografia Ziobry. Wokół tego, co się dzieje wobec tego, tej postaci, warto, żebyście Państwo trochę sobie zgłębili wiedzę o nim. No i moja ostatnia książka Vendetta, do kupienia na stronach Capital Book. A dzisiaj terror głupoty zaczynamy od tego, co się wydarzyło w Danii, gdzie zakazano krowom pierdzieć i <laughs> właśnie rzeczywistość przyniosła tego rezultaty. Otóż duńska firma biotechnologiczna, która się nazywa D S M, wychodząc naprzeciw oczekiwaniu ogranicz-, o ograniczeniu pierdzeniu dla krów, stworzyła produkt o nazwie Bovaer. To jest, to jest taki produkt, którym jak się nakarmi krowy, to krowom blokuje się enzym odpowiedzialny za produkcję metanu jako ubocznego produktu trawienia roślin i w rezultacie krowa nie pierdzi. Chodziło o to, żeby wyjść naprzeciw żądaniom ekologów, którzy to ekolodzy już dwa lata temu w Nowej Zelandii odkryli, że pierdzenie bydła wpływa ujemnie na zmiany klimatyczne, bo im jest więcej pierdzenia, tym więcej enzymów metanu, metanu, im więcej metanu, tym więcej dwutlenku węgla, im więcej dwutlenku węgla, tym więcej ocieplenia klimatu. No i myśleli, myśleli, myślały tęgie głowy ekologiczne na dwóch półkulach ziemskich i wymyśliły zakazać krowom pierdzieć. Wprowadzono więc, najpierw opatentowano w Stanach Zjednoczonych program, <clears throat> znaczy stop, najpierw, najpierw więc opatentowano produkt, który się nazywa Bovaer w Danii, potem zatwierdzono go w Stanach Zjednoczonych, żeby miał renomę światową i teraz wprowadzono go do przymusowego użycia wśród krów. No i jak to się robi? Otóż, otóż jakieś tam cząstki tego Bovaeru dodaje się do dodatków paszowych, którymi karmi się krowy i zaczęto je przymusowo stosować w karmieniu krów w Danii. Nie jest to duża ilość, jedna czter-, jedna czwarta łyżeczki dziennie do paszy i działa już po trzydziestu minutach, tak jak się reklamuje firma D S M, która to wprowadziła. I potem mówi tak, że potem Bovaer rozpada się na związki już naturalnie obecne w żwaczu. No i w ten sposób dochodzi do dziwacznego procesu <clears throat> zblokowania enzymów odpowiedzialnych za produkcję metanu jeszcze w układzie trawieniowym krowy i jaki jest tego efekt. Efekt jest taki, który można nazwać katastrofą, bo proszę bardzo, oddajmy głos <clears throat> telewizji duńskiej, która się nazywa Nyheder i pisze tak dziennikarz. Coraz więcej krów mlecznych choruje i daje mniej mleka, a w niektórych przypadkach po prostu dostają zapaści. Podejrzewa się, że przyczyną jest kontrowersyjny dodatek Bovaer, który musi być mieszany z paszą. Od pierwszego października dwa tysiące dwudziestego piątego rolnicy zaczęli dodawać obowiązkowy preparat. Celem jest redukcja emisji gazu cieplarnianego metanu. Bovaer był wcześniej testowany przez kilka dni, ale coś poszło nie tak przy jego wprowadzaniu. <clears throat> Przewodniczący Związku, Krajowego Związku Duńskich Producentów Mleka, pan Klatian Poulsen, tak się nazywa, mówi tak. Dostaliśmy bardzo dużo telefonów od rolników, którzy zaniepokojeni są tym, co się dzieje w ich stadach. Dolegliwości krów spowodowały spadek wydajności mlecznej. Niektóre zwierzęta z zapaścią były leczone i przeżyły, inne musiały zostać uśmiercone. Także w ramach walki o czystość klimatu i walki z ociepleniem klimatu ktoś doszedł do wniosku, że dla klimatu będzie źle, jeżeli krowy będą pierdzieć, ale już nie będzie źle, jeżeli te krowy, które nie będą pierdzieć, to będą musiały być zabite i zutylizowane. Także, także mamy tutaj następne, następne relacje, które wpływają do duńskich mediów. Proszę bardzo, nawet konferencja się odbyła na Uniwersytecie w Aarhus na przełomie października i listopada i na temat właśnie ubocznych skutków stosowania preparatu Bovaer u krów. No i jakie są fakty i jakie są na to tłumaczenie. Fakty są takie. Zaobserwowano masową gorączkę wśród krów powyżej czterdziestu stopni Celsjusza, biegunki, zapalenie wymion, wzdęcia, spadek produkcji mleka o półtora do dwóch kilogramów na krowę na dzień. Krowy wywracają się i trzeba je uśmiercić. Potwierdzone przypadki padnięcia krów. Co najmniej kilka krów na gospodarstwo. W najmniejszym jedna krowa padła w dwadzieścia cztery godziny, w drugim sześć krów padło w cały miesiąc. Rząd, rząd i uniwersytet wydają komunikat: brak dowodów na związek między przyczynowo-skutkowy między padaniem bydła w Danii a stosowaniem Bovaeru. Rolnicy mówią tak: to jest trucizna, nie będziemy go sprzedawać, nie będziemy go podawać naszym krowom. No, konsekwencją będzie też z pewnością masowa fala, jakie zale, jaka zaleje duńskie niezawisłe sądy wskutek Pozwów o odszkodowania składanych przez rolników przeciwko, no właśnie, kogo oni pozwą? Czy producenta Bovaer, czy tego, kto im kazał ten lek wprowadzać? Tu nawiasem mówiąc, chyba mamy jeszcze do czynienia z jakąś aferą korupcyjną w Danii. No Dania to jest kraj, gdzie w dużej transparentności władzy, no bo przecież nie wierzę, żeby ktoś to wprowadził bez łapówki. Ale jeszcze głupiej jest w Brazylii. Tam rozpoczyna się niedługo szczyt klimatyczny C O P trzydzieści, czyli C O P trzydzieści, podczas którego państwa mają przedstawić nowe, ambitniejsze cele redukcji emisji do dwa tysiące czterdziestego roku. Państwa członkowskie Unii Europejskiej już wstępnie zadeklarowały wspólnie, że zgodziły się na redukcję emisji dwutlenku węgla do atmosfery aż o dziewięćdziesiąt procent do dwa tysiące czterdziestego roku w stosunku do poziomu z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego. Ale yy, naprzeciwko wychodzą burmistrzowie skupieni w takiej organizacji, która się nazywa Organizacja Burmistrzów Miast C czterdzieści, która chce reglamentować mięso dla obywateli i narzucać politykę genderową, walcząc jednocześnie z samochodami. Ci ludzie zapowiadają, że zrealizują ambitniejszą politykę klimatyczną, już nie dziewięćdziesiąt, a dziewięćdziesiąt dziewięć procent redukcji gazów cieplarnianych do emisji w porównaniu do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego. No i co z tego wynika? Z tego wynika, że europejscy przedsiębiorcy będą zobligowani do redukcji emisji gazów cieplarnianych co najmniej o osiemdziesiąt pięć procent, a ci, którzy, a te pięć procent, które zostanie, to będą musieli zbalansować, kupując pozwolenia na emisję. Jaki z tego będzie skutek? Drastyczny wzrost cen prądu. No i oczywiście deliberowali jeszcze kreatywni urzędnicy Unii Europejskiej i wpadli na pomysł, że Unia Europejska jako całość zgodzi się rozważyć w przyszłości możliwość wykorzystania międzynarodowych jednostek emisji dwutlenku węgla w celu osiągnięcia dalszych pięciu procent redukcji emisji do dwa tysiące czterdziestego roku. Także, także takie, za tak, takie rzeczy sobie ustalają eurourzędnicy na egzotycznych delegacjach w Brazylii, na które jeżdżą, latają za nasze pieniądze, no bo gdyby nie byli hipokrytami, to doszliby do wniosku, że tam popłyną na przykład wpław albo kajakami do tej Brazylii, no bo przecież samoloty, którymi latają, generują, emitują dwutlenek węgla, statki, którymi mogliby płynąć, też generują dwutlenek węgla. No to myślę, że najprościej byłoby, jakby łodziami popłynęli sobie do tej Brazylii i tam by wtedy w sposób zgodny z samym sobą nie wyemitowaliby ani jednego grama dwutlenku węgla podczas tej całej podróży.
Duński minister klimatu, jest taka postać, niejaki Lars Aagaard, mówi tak: ustalenie celu klimatycznego to nie tylko wybór liczby, to decyzja polityczna o dalekosiężnych konsekwencjach dla kontynentu. No i tutaj oczywiście pełne pustosłowie, opowiadanie, opowiadanie, zastanawianie się, czy sama Ursula von der Leyen pojedzie, czy nie, nie ma to kompletnie żadnego znaczenia. Ale co ciekawe, otóż ten szczyt C O P trzydzieści, czyli C O P trzydzieści, jak można byłoby powiedzieć, poza wyznaczonym, poza dyskusją na temat ambitnych celów klimatycznych, który oficjalnie jest, jest poświęcony, będzie jeszcze obejmował spory międzypaństwowe dotyczące płci. I tak, będą, już się zapowiedzieli, sześćdziesiąt szef, sześćdziesięciu szefów państw i rządów, którzy wygłoszą przemówienia w mieście Belém, które jest gospodarzem szczytu C O P trzydzieści. No i teraz cóż takiego będzie tam, będzie tam omawiane? Na przykład, na przykład poza oczywiście klimatem, no bo klimat musi być dostosowany do celów rodzinnych, no i proszę bardzo, brazylijska szefowa do spraw zmian klimatu i dyrektor generalna C O P trzydzieści, pani Ana Toni, mówi tak: osiągnięcie tych celów będzie możliwe jedynie dzięki zaangażowaniu burmistrzów. Burmistrzowie muszą podejmować decyzje wspólnie z ludźmi, bo to ludzie są przyszłością planety i tak dalej. Patrzcie Państwo, ile ci ludzie biorą pieniędzy za wygłaszanie takich kompletnych bzdur. To ja też mogę powiedzieć, że najważniejsze to jest, żeby władza służyła obywatelowi, bo jak władza nie służy obywatelowi, to i klimat nie służy obywatelowi, a bez klimatu nie ma władzy ani obywateli.
Książki Leszka Szymowskiego dostępne na capitalbook kropka p l.
To są ludzie, którzy opowiadają takie brednie na serio, biorąc od nas za to gigantyczne pieniądze. Patrzcie Państwo, ja sobie popatrzyłem, kto to tam jedzie na ten szczyt C O P trzydzieści i mamy też reprezentantów aż pięćdziesięciu amerykańskich miast i jest nawet, którzy, które taki sojusz zawarły pod przewodnictwem burmistrza Phoenix, albo raczej pani burmistrz Phoenix, Kate Gallego, która mówi tak, że przywozi dobre wieści ze Stanów Zjednoczonych i tutaj cytat. Mamy pięćdziesiąt miast ze Stanów Zjednoczonych, które są zaangażowane w ambitne <laughs> działania na rzecz klimatu. Dlatego podczas gdy nasz rząd krajowy się cofa, te miasta idą naprzód. Państwu co coś przypomina? Kiedy kraje zgniłego kapitalizmu cofają się w swoim rozwoju, my bohatersko kroczymy do przodu. To chyba w latach pięćdziesiątych taka pro- <laughs> propaganda była.
I powstała też tam, ujawniła się taka organizacja. Organizacja, proszę Państwa, nazywa się Cool Cities Accelerator, czyli <laughs> przyspieszacz zimnych miast. To jest moim zdaniem nazwa, która powinna być zakazana, a jej inicjatorzy powinni na wiele lat trafić do kryminału za dyskryminację, bo oni tutaj chcą przyspieszać rozwój zimnych miast, no a co z tymi, którzy chcą mieszkać w ciepłych miastach? Prawda? Tego oczywiście nie ma. No i cóż takiego wymyśliła ta inicjatywa, która się nazywa Przyspieszacz Zimnych Miast? Otóż ona skupiła trzydzieści trzy miasta i uwaga, teraz Państwo rykniecie śmiechem, miasta przyjęły wspólne zobowiązanie do współpracy, wymiany najlepszych praktyk i raportowania postępów w zakresie środków nadzwyczajnych, takich jak wzmocnienie systemów wczesnego ostrzegania przed ociepleniem klimatu i zapewnienie dostępu do projektów chłodzenia miast. Czyli jak to będzie wyglądało w praktyce? To w praktyce będzie wyglądało tak, że powstanie jakaś absurdalna in- instytucja, która będzie się zajmować systemami wczesnego ostrzegania o zmianach klimatu i na przykład w czwartek wieczorem wydadzą komunikat, że jutro w piątek będzie temperatura o pół stopnia wyższa niż była dzisiaj i półtora stopnia wyższa niż była przedwczoraj. No to będzie, będzie, będzie się działo. Rzeczywiście to pieniędzy podatników na to pójdzie. I teraz patrzcie Państwo, deklaracja, to jest, i to, to, to przestaje być śmiesznie, staje się groźnie. Otóż miasta w ramach tej organizacji Cool Cities Accelerator, czyli przyspieszacz zimnych miast, przedkładają inicjatywę, którą chcą, aby podpisały wszystkie inne miasta na świecie. I co tutaj ma być napisane? Otóż jest to zobowiązanie do tego, żeby w ciągu pięciu lat miasta dążyły do poprawy standardów budowlanych, zwiększenia powierzchni zadrzewionej i zacienionej w miastach oraz stworzenia infrastruktury krytycznej odpornej na wyzwania przyszłości. <laughs> Prawda? Piękne, ale co, jak można stworzyć, jak można w miastach zwiększać powierzchnię zacienioną? To jest bardzo ciekawe, no bo z tego, co ja się znam na cieniu, ja nie jestem cieniologiem ani żadnym specjalistą od spraw cieni, to cień zależy od padania słońca, prawda? I wtedy, i wtedy jak gdzieś tam na przykład może do dwunastej być cień, a potem nie być, bo słońce będzie już gdzie indziej na niebie, no ale to wszystko jedno. Patrzcie Państwo, kto popiera tą inicjatywę C O P trzydzieści i C czterdzieści. Otóż tak. Fundacja Climate Works, Fundacja Roberta Wooda Johnsona, Fundacja Z Zurich, Duńskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych, Fundacja Rockefellera. Ho, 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 ho.
No, natomiast, natomiast proszę Państwa, przy okazji właśnie mamy do czynienia jeszcze z, pod pretekstem klimatu, z walką o rozwój polityki gender. Co ma gender wspólnego z klimatem? Tego nie wiem. No, nie wiem, czy na przykład klimat szybciej się ociepla, jak, jak jest więcej genderystów, czy się szybciej ociepla, jak jest mniej genderystów. Tego nie wiem, ale, ale będzie to w każdym razie omawiane na, na tych wszystkich projektach w B L M w ramach, o i tutaj się pojawił plan, proszę bardzo, że nie tylko trzeba dostosować miasta i obywateli do adaptacji na rzecz zmian klimatu, ale trzeba też do, dostosować się do globalnych postępów w adaptacji płci i zapewnienie, że działania adaptacyjne uwzględniają kwestie płci. No i proszę bardzo, będzie uchwalony plan, który będzie się nazywał tak: Plan działań na rzecz równości płci, i będzie on częścią <laughs> wzmocnionego programu prac w sprawie równości płci, który będzie służył jako narzędzie służące promowaniu działań klimatycznych uwzględniających aspekt płci. Jakie to są działania klimatyczne uwzględniające aspekt płci? Tego nie wiem, ale się dowiem, bo bardzo mnie to fascynuje, czy rzeczywiście zmiany klimatu są zależne od płci, czy na przykład, bo z tego <laughs> wynikało, że jeżeli jest, panuje równość płci, to nie ma zmian klimatu, <laughs> ale jeżeli nie ma równości płci, to są zmiany klimatu. No, bardzo ciekawa, bardzo ciekawa rzecz, bo pewnie za tym też pójdzie konieczność uwzględniania związków rainbowiastych, bo ktoś dojdzie do wniosku, że w tych krajach, gdzie jest mało rainbowiastych, to klimat jest zimny i proszę Państwa, nawet można byłoby rzeczywiście się tutaj pokusić o ciekawy przykład. No weźcie sobie Państwo na przykład takie państwo jak Rosja, gdzie nie ma tego terroru rainbowiastych, bo Putin tam powsadzał tych, którzy się awanturowali i patrzcie Państwo, jak tam jest zimno, ale co więcej, jakbyśmy na przykład patrzyli na mapę, gdzie nie ma związków jednopłciowych uznanych za, za normę, to będziemy w stanie wskazać nie tylko państwo, ale to jest cały kontynent, Antarktyda, bo nie ma na Antarktydzie, prawda, prawodawstwa, które by tam zezwalało na związki jednopłciowe. Co więcej, nie ma tam też żadnej polityki równościowej płci. No i patrzcie Państwo, jak zimno na tej Antarktydzie. No geniusze to wymyślili, prawda? Także nie śmiejmy się z nich, rzeczywiście trzymajmy, trzymajmy to poważnie. I jeszcze, jeśli chodzi o terror głupoty. Głupota jest fascynującym zjawiskiem badawczym dla dziennikarzy. To jeszcze chciałem Państwu powiedzieć o raporcie bardzo nietypowym. Otóż raporcie, które wydało Brytyjskie Królewskie Towarzystwo Naukowe I w tym raporcie ono ostrzega przed stosowaniem tak zwanej geoinżynierii słonecznej. Nie wiem, czy Państwo słyszeliście, co to jest. Ja nie słyszałem, a się dowiedziałem. Otóż geoinżynieria słoneczna polega na, i tu cytat piękny, uważajcie Państwo, na optymalnym gospodarowaniu promieniami słonecznymi. O co tutaj chodzi? Chodzi o to, że w ramach walki z klimatem wymyślono tak zwaną geoinżynierię słoneczną, która pozwala na, która pozwala na wykorzystanie techniki blokowania promieni słonecznych, żeby nie padały na Ziemię, żeby nie ocieplać klimatu. Prawda? No i ci brytyjscy naukowcy zrzeszeni w Brytyjskim Królewskim Towarzystwie Naukowym mówią tak, że logik, logistyka zakrojonych na szeroką skalę działań geoinżynieryjnych może być zniechęcająca, natomiast koszty byłyby niewielkie w porównaniu z działaniami na rzecz klimatu, gdyby liczono je w miliardach dolarów rocznych, a nie w bilionach. Nie wiem, czy Państwo z tego coś zrozumieliście. Natomiast, natomiast w raporcie wymieniono dwa przykłady geoinżynierii słonecznej, czyli tych sposobów na blokowanie promieni słonecznej, które mówią, że, które podobno zdaniem naukowców będą, będą skuteczne. I teraz jak to, jak to ma wyglądać? Jak w ogóle oni chcą blokować promienie słoneczne, bo o czymś takim jeszcze nie słyszymy. Otóż tak, pierwszy patent opiera się na wykorzystaniu samolotów do pompowania dwutlenku siarki do stratosfery, co spowoduje powstawanie cząstek odbijających promieniowanie, czyli ciepła słonecznego z powrotem w przestrzeń kosmiczną. Prawda? I czyli o co to chodzi? Chodzi o to, że będziemy musieli jakieś samoloty stworzyć potężne, żeby mogły dwutlenek siarki, który trzeba będzie też jakoś pozyskać wskutek procesów chemicznych, wywozić do stratosfery, tam rozpylać, dlatego że ktoś wpadł na pomysł, że jak będzie to rozpylał w, stra- w stratosferze, czyli tam ileś kilometrów nad ziemią, to promienie słoneczne będą się odbijać od tych, od tych cząsteczek dwutlenku siarki i wracać z powrotem w kosmos. No jest pytanie, po co kosmosowi więcej tych promieni słonecznych, tego nie wiadomo, ale jest drugi przykład jeszcze działań, jakie mają zostać podjęte w ramach tej tak zwanej geoinżynierii słonecznej i to jest rozjaśnianie chmur morskich. I teraz ma, na czym ma to polegać? Otóż ma to polegać na tym, że cząsteczki soli pochodzące z wody morskiej mają być wyrzucane w dolne warstwy atmosfery. <clears throat> Cząsteczki te będą doprowadzać do tworzenia chmur, które odbijają światło słoneczne z nad powierzchni oceanu. Także, <laughs> także, także, proszę Państwa, brytyjscy naukowcy twierdzą, że stosowanie geoinżynierii słonecznej w jednym regionie może przynieść skutki dramatyczne, a w innym może przynieść skutki pozytywne. Także na przykład stosowanie dwutlenku siarki w stratosferze wyłącznie na półkuli południowej może powodować wzrost częstotliwości i intensywności huraganów na północnym Atlantyku. Wprowadzenie tej metody na półkuli północnej może prowadzić do susz w rejonie Sahelu, podczas gdy stosowanie wyłącznie w strefie tropikalnej może powodować suszę w regionie Morza Śródziemnego. Proszę Państwa, ja się z tego śmieję, bo to jest jedyna reakcja, jaka jest. Patrzcie Państwo, co za wariaci, że wymyślili sobie, że samolotami będą, będą pompować dwutlenek siarki gdzieś tam kilkanaście kilometrów nad ziemią, żeby promienie słoneczne od tego dwutlenku siarki się odbijały i leciały w kosmos, żeby nam nie przylatywać na Ziemię. To naprawdę rządzą nami wariaci w rozumieniu tego medycznym. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Do zobaczenia.
Trzecia część kultowej książki dostępna na capital book kropka p l.